Witam, witam, witam! Ja jestem venomlazarus, a to jest moja nowa seria, bardzo nowka sztuka, pod tytułem właśnie, jak widzicie, Black Mesa. Oh yeah, oh yeah! Kochani, tyle lat czekałem na to. Ojej, przyciął. Tyle lat czekałem na to, jest to nic innego jak Half Life 1.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Tak, Half Life 1 odświeżona, puszczona na source nowego dwójki Half-Life'a.
This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Okej, jakieś niedogodności.
The time is 8:47 a.m.
O, security. Uuu.
Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105.
Siema. Okej. Sektor C-Line.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times.
Aha. Dobra, tam tłumaczę o wartościach temperatury, która jest utrzymywana w całym kompleksie. Kochani, jest to gra, która właściwie, od której się zaczęło moje granie, moje życie w graniu i wczytywanie oczywiście teraz. Ale powiem wam tylko tyle. Jestem przeszczęśliwy, że ta gra wyszła. Niezapowiedziana, już dłuższy czas czekaliśmy na to i nagle cisza, i nagle się pojawiło. I powiem wam tak. Pograłem kawałeczek bardzo króciutki, bo nie miałem czasu i powiem wam, to jest boskie. Jest boskie, sami popatrzcie. Ja się postaram oczywiście wrzucić wam filmik w jakości jak najwyższej, którą mi się udało osiągnąć moimi skromnymi możliwościami. Oh.
This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Wow. Doktorek. Secure area. Aha. Aha. No i to są oczywiście przygody Gordona Freemana, czyli gościa, który ma 20 chyba 7 lat,
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area 9 and board a high security train.
który jest profesorem nauk jakichś tam fizykoastralnych. O, jak tu pięknie jest. Kurna, zarąbiście.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
Świetne. Aha, że musimy mieć dostęp wszędzie najwyższego tam priority, czyli priorytetu. Wow, patrzcie na to. Ale jazda. O, kwiatuszki za drzwiami. Znaczy za oknem. Uuu.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
<laughs> Odcinki nie będą długie, słuchajcie, po jakieś 20 minut to jest max. No 20 parę. Uuu, wow. O kurczaczek. O kurczaczek. To jest coś pięknego. Gdzie my jedziemy? A, w tą stronę teraz. No popatrzcie. Świetna muzyka ambientowa. Oczywiście studio niezależne, które wypuściło grę, wypuściło w bardzo ciekawy sposób. Jest to gra za darmo, ale ma jeden mały haczyk.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Będzie można ją ze Steama pobrać za darmo, bądź ze stron internetowych, chociażby, które są na stronie Black Mesy.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
Natomiast warunkiem jest to, żeby móc grać to, że musicie mieć chociaż jedną część Half-Life'a.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Mówimy o Half-Life'ie dwójce. Może być podstawka, może być dodatek, ważne, żebyście mieli, bo inaczej nie odpali się.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Bo korzysta tam ze źródła. O kurna, wojskowi. Z nimi zawsze problem. Oh. Czyż to nie jest piękne, powiedzcie mi? No kurde, miodzio. Znaczy, <coughs> przepraszam, kłaczek. Oczywiście, tak jak widzicie na samym początku, jedziemy kolejką, tak? Jedziemy do swojego laboratorium. Uuu. Siema koleś, weź tam naciśnij nam coś. Ej, ej, push the button. Uuu. Uuu, no zobaczcie, jakie detale. Wszystko full HD. O, tam się podpięło, ładnie. I to jest fajne, zobaczcie. Schowało się, widzieliście? Się zamykają wrota. No, to każdy detal. O, jakieś te. O, i wczytywanie. Niestety, kochani, będzie się troszeczkę między chapterami wczytywało, ze względu już na to, że no jak nagrywam, no to wiadomo, troszeczkę to zajmuje czasu. O, i pamięci RAM. A co to jest?
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility. The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure broadcast transmission.
Też tam słyszałem. Jesteśmy MIT teoretycznym fizykiem. Gordon Freeman. Właśnie było to napisane, nie wiem, czy widzieliście.
Remember, more lives than yours may depend on your fitness.
<coughs> Pozycję zajmujemy asystent badań. Jako Gordon Freeman. Uuu. Przydzieleni jesteśmy do laboratorium paranormalnych? Anormalnych badań. Mamy dostęp do poziomu trzeciego, czyli dosyć mocny mamy poziom przyznany.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team? Immediate Openings are available in the areas of materials handling and clearance security.
Znaczy sponsor administracyjny tego obiektu jest utajniony, ale my wiemy, kto to jest.
Please contact Black Mesa personnel for further information.
Pamiętacie, kto to jest?
If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruiting team.
A to nie wiem. Disaster response. Disaster to są te katastrofy. Jaki fajny, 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 pokaż się.
The Black Mesa facility is an equal opportunity employer.
Dobre. My co, w górę, w dół? A nie, tam. No kochani, to jest piękne. Nie wiem, czy pamiętacie Half-Life'a 1. Ci, co są za młodzi, żeby pamiętać, słuchajcie, to była jedna z... Znaczy właściwie jedyna gra taka piękna, wspaniała i cudowna. I co jest najważniejsze, jak wyszedł Half-Life 1, nastąpił przełom w ogóle w grach komputerowych.
A reminder to all Black Mesa personnel, regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Nikt się nie spodziewał czegoś takiego. To jest kult, to jest klasyk. Ja powiem, że zamiast, jak kiedyś zdawałem maturę, pierwsza matura z języka polskiego była, to w momencie, jak tylko wróciłem z tego egzaminu, o, kwasik, to pierwsze co zrobiłem, to pojechałem do kumpla i graliśmy w Half-Life'a.
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
Oh yeah. Koleś, jaki ty wielki jesteś.
Work safe. Work smart. Your future depends on it.
Heh. Pracuj mądrze, pracuj bezpiecznie, od tego zależy twoje życie i przyszłość. O, to jakaś awaria, dziura jest. To służyło, pamiętam, te maszyny to służyły do właśnie wydobywania tych toksycznych tych odpadów.
Now arriving at Sector C test labs and control facilities.
No i jesteśmy. <clears throat> Żeby było ciekawie, nie wypuściło tego Valve Software. Oczywiście, jak widzieliście, był tylko Special Thanks. O, siemaneczko. Jakiś dziwny jesteś. Otwórz mi. No i wczytywanie. No, otwieraj. Jakiś taki kiepsko mu patrzy z oczu.
Morning, Mr. Freeman.
Dzień dobry.
Looks like you're running late.
Spóźniłem się? Nie. No dawaj, co tam? Opowiadaj.
You know, Barney's been pretty scarce around these parts.
E? Barney.
Guess his bar tab must have finally caught up with him.
A? Aha. Jedna z postaci Barney to jest jedna z postaci, taki główny ochroniarz tutaj, prawda, którą w dodatku w Half-Life'ie się grało. O kurczaczek. O kurczaczek. <gasps> Wow. Siema. Hello.
Aw, man, you cut the ponytail.
Co? Cut the ponytail?
Sell out.
Ja sam się spóźniłem, wiem. Sorry. Przepraszam. Wiem, że zawracam dupsko. Co tam jest napisane? Zobaczcie, ile kamer.
Hey, Mr.
Wow!
Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about, I don't know, 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files.
Siema. A? Aha. Aha.
Just one of those days, I guess.
Aha, mieli jakiś...
They were also having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out.
Aha, mieli jakiś komputerową awarię 20 minut temu i wszystkie pliki wsiąkły.
They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
Co tu jest napisane? O, push, push, emergency. O, patrzcie, ale jazda. Press, escape, if cancel, coś tam.
Try hitting Control-Alt-Delete.
<laughs> Komputery mi się zawiesiły.
Quit looking over my shoulder. You're making me uncomfortable.
Dobra, już idę, no. Powiedział, że się czuje dziwnie.
If this is anything less than a full-scale Code Red calamity, I'm not interested.
A? Aha, wszyscy narzekają. O, babeczka. My lubimy babeczki, chodź.
Ah, Gordon Freeman.
Tak, to ja. Oj. No.
I'm rather busy now.
O, zajęta. Oj, przepraszam. Poprawię sobie mikrofon. Material Labs, Material Labs, Facilities. Facilities. Dobra, to idziemy tu, kochani. Tu, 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 jak tu pięknie. O.
Good morning, Dr. Freeman.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Later, Gordon.
Później? No dobra, no to później, no. Cześć, kosz. Hej, kosz.
Hard to find good help these days.
Przepraszam, kosz. Mogę wziąć kosz?
Yeah, about that.
Oj, oj, oj. A ci co?
We're going to need you to come in this weekend. What? I've already made plans. Oh, don't worry.
Aha.
You can always attend the next convention.
O, jakie chamstwo. Wiecie co temu dziadkowi? Dziadek, powiedz coś.
Drat. You'll just have to wait until after the test.
Aha, no poczekamy do końca testów. Wiecie co mu powiedzieli? Że musi przyjść w ten weekend do pracy? Że sorry, a tam mówi, że no ale ja przecież mam plany.
Oh, would you look at that? Freeman actually did show up for work this morning.
O!
Looks like somebody here owes me lunch.
I'm not smug. I'm just better than you.
Well, good morning, Freeman.
O, skurkowańcy zakładali się, czy ja w ogóle do pracy przyjdę dzisiaj. Siema?
The sample was just sent down to the test chamber.
Aha. To już idziemy. Jakieś próbki zostały wysłane do tego. Do laboratorium.
Good morning, Gordon.
Cześć. No, to są koledzy kuźwa. Zakładają się. Czy przyjdę do pracy, czy nie? Uuu, jak tu fajnie jest.
You're living in the past. That experiment is single-handedly responsible for inspiring my career in science.
How much recognition do you think you're going to get for reproduction, though?
E? O! Windows!
Focus on inventing something new and unique.
O kuźwa. Mogę wziąć zeszyt.
He does have a point.
<gasps> Patrzcie!
Oh, but this is more than a replication, I assure you.
Fioleczka. Dlaczego się nie bije?
For one, it shows how far our field has come since the original study was published, and to say nothing of the modern perspective necessary to monitor its influence.
Co na z plastiku pewnie. No dobra, czekajcie. Hej! Łapcie!
I mean, combined with today's technology, I've recreated...
Co za kolesie. Łapcie! Pi.
Can't stand to hear another word of this malarkey.
Aha, ci się tłucą.
Don't mind him. But here's something to think about for the next
Wow, boiler.
You and your sugar-coated ersatz are absolutely full of it.
Oj, przestańcie się kłócić, kuźwa, no weźcie się do roboty.
Creativity is the art of hiding your...
Tak jak ja.
Now let's get back to work. We should at least try to look busy.
Uuu, kresy. Nie wiem, o co chodzi. No dobra. No smoking. Siema.
Morning, champ.
Hello?
Siema, szefie. O, babeczka.
Can this wait till I'm off break?
Kurna, nie, nie może to zaczekać. O. Ej, ja chcę batona! Ja chcę batona! Kuźwa! O, a kole? O. Kurna, te puszki rzucają. No, co za ludzie. Ach, kultury się nie nauczyli. Nie no, ta gra wygląda bosko, powiem wam. Co tu jest? O, tu mamy czerwone, widzicie? Więc nie wejdziemy. Ale tu wejdziemy. Szatnia!
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Tak, tak, ja wiem, że te głupie rzeczy musimy zakładać. Uwaga, kochani. Use. Pierwsze z moich ukochanych, pierwsze z ukochanych elementów moich, patrzcie. To jest nasz suit do założenia, skafander. To jest skafander Gordona Freemana. Oh yeah. Miodzio, miodzio, miodzio. Uhuhu. Dobra, przydałoby się jakieś dobroci zebrać. Dobra muza. O, nasza ta szafka. O. E? Ja mam dziecko? Aha, dyplom ze szkoły. O, co tu?
Hello? Hello?
A?
Could somebody get me some toilet paper?
On chce papieru. Gdzie jest papier? O, tu jest papier.
Excuse me. A minor emergency. Oh, thank heavens. I'm in dire need of some toilet paper.
<laughs> Słuchajcie, dostaliśmy achievementa za to, że gościowi rzuciliśmy rolkę papieru toaletowego. <laughs> Dobre. No.
Ah, I remember my days in the hazardous environment suit.
No wiem, wiem, nie lubisz tego.
How is the debugging procedure coming along?
O, jak fajnie skaczemy, zobaczcie.
I hope things return to normal after this experiment.
Hop, hop, hop. Dobra.
Don't count on it. If anything, it's
Szkoda, że szybciej tylko nie można chodzić. Uuu, rury.
Czy jestem taki leser? O, siema.
You'll just have to wait until after the test.
Tak, wiem, będę musiał poczekać do końca eksperymentów. Ci się kłócą. Siema!
Go right on through, sir.
Okej, otwieraj. Czytnik od tych gałek ocznych.
Looks like you're in the barrel today.
Uuu. Uuu. <gasps> Kochałem zawsze to, zobaczcie.
Dr. Freeman.
Wow. To są oczywiście reklamy, nie? Ale zobaczcie, jakie zajebiste. A zobaczymy, co tu jest. Pamiętajcie, ja nie grałem w tą grę, znaczy grałem, ale nie da się wejść.
How's the debugging procedure coming along?
Grałem chyba z 20 razy w Half-Life'a 1, ale nigdy nie grałem w Black Mesa. Uuu, może F6. Tak, na wszelki wypadek jakiegoś crasha, bo to nie przetestowane przeze mnie. O kurna, ale dziura. Wczytywanie, bo jakby inaczej. <laughs> Z głową w dół. No już, koniec. Koniec wczytywania. O, dziękuję.
Did you catch that last fluctuation? It's nothing to worry about.
Aha, czyli cały czas jakieś usterki są, ale goście, nie ma się czym martwić, nie ma się czym martwić. Lasery.
We should harness the remaining photonic energy to ensure resonance control.
O kuźwa, nie rozumiem, co oni mówią, bo oni mówią bełkotem naukowym.
Double-check the booster's plate's angles and make sure the superluminescent diodes are
No, uuu, jak fajnie, zobaczcie.
What's up, Doc?
protected to the feedback. I'm thinking of a number between 1 and 1 for another rousing day, Freeman.
Otwieraj. Ready? Googleplex. Care to guess? Kurna.
Again.
O.
Don't be ridiculous. Sure.
Nie to, chciałem puszkę.
Fitted for any contingency.
No. He? <laughs> Siema.
You'll just have to wait until after the test.
No dobrze, Ej, ej, ej.
If another instrument malfunctions today, I'm going to explode.
Please relax. Things can be much, much.
Kuźwa, co chwilę im się coś psuje, powiem wam. Co chwilę jakieś awarie mają. Idziemy do pokoju kontroli. Siema, chłopaki.
Ah, Gordon, there you are.
No, siema.
Nice of you to finally join us, Doctor.
Ta.
We've just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
Wysłali próbkę. Oj, dobra, dobra, dobra.
Bit of a gamble, but we needed the extra resolution.
Dobra, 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 nie pieprz.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather he went to some lengths to get it. They're waiting for you, Gordon, in the test chamber. Right.
Aha, czekają tam na mnie.
Come on, then. I'll walk you down.
Otwórz, no, no. Dobry, dobry chłopiec. Nie, no. Niby administracja narzeka na te awarie i tak dalej, że tak...
Eli has been busy making last-minute preparations for the new experiment.
Aha. Aha.
Oh.
Greetings, Eli.
Morning, Izzy.
I trust this morning finds you well.
Gordon, good morning.
Siema, Eli!
I'm glad you're here. These last-minute changes, they're a bit strange to just... Oh, it's about to go critical.
Znowu się coś stało.
What in the blazes is going on with our equipment?
<sighs> It was never meant to do this in the first place.
Aha.
Oh,
No mówiłem, co chwilę coś się psuje.
It's nothing we can't handle ourselves, Eli. Run along, Gordon. We'll be but a moment.
A ten murzyn, Eli, no to oczywiście to jest ten człowieczek, który jest z... Uuu, portale się robią. To jest gościu, który jest ojcem tej babeczki, z którą później chodzimy w dwójce.
This could take a bit longer than I anticipated.
I on się nazywa Eli.
By Becquerel's ghost! The radiation level is off the charts.
O kuźwa. Poziom promieniowania jest poza skalą. To się wszystko psuje, kurna, co za syf.
This is more I was an undergrad.
How so?
I've got 2 PhDs and an Ørsted medal that I find myself being the best suited for this.
Aha. Dobra, on ją coś tam poinstruuje. A, na randkę się chce umówić.
You'll just have to wait until after the test.
Tak, tak, wiem, muszę zaczekać.
Hold on for one
there you are.
Siema.
moment.
Everybody's been looking for you, hombre.
A, wszyscy już czekają na mnie. Super. No i dawaj, opieprzaj mnie.
Oh, here he is.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedure today, Gordon.
Yes, yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
And potentially the most unstable.
Aha.
Now, now, as long as we follow standard insertion procedures, everything will be fine.
No dobra, czyli mają próbkę jakąś nową, która jest o wiele czystsza, ale jest bardziej niestabilna, ale jak będą postępowali zgodnie z procedurami, to się nic nie stanie, nie wybuchnie i tak dalej.
I don't know how you can say that. Although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. I just don't feel...
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Aha, musimy administracji ufać, że się nic złego nie stanie.
Yes, you're right.
A wiecie, jak to jest w administracji?
Gordon, we have complete confidence in you.
Dobra, ufają mi.
Well, go ahead.
Otwierać.
Let's let him in now.
Otwierać! Dobra, nagramy jeszcze, kochani, tutaj jak to coś tu się będzie działo i będziemy kończyć. O ile można. Dobra, dużo można. Uuu, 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 uuu. Testing?
Testing.
O, super.
Testing. <clears throat>
Chrypa.
Everything seems to be in order.
Cieszę się.
Wchodzimy na górę.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Oni są tam.
The specimen will be delivered to you in a few moments.
O, jest zoom.
Now, if you would be so good as to climb up and start the rotors, that way we can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Rotersy, czyli to musimy włączyć, o to. Nie pieprz, tylko mów. Włączyłem. No dobra. <laughs> To jest silos atomowy.
Very good.
Tu chłopaki są.
We'll take it from here.
O, mamy podgląd, tego nie było wcześniej. Mamy podgląd do nich.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
O, emitery włączamy.
I'm seeing predictable phase arrays.
O, jakieś wahania tam mają, ale to nic poważnego według nich. Wahania energii.
Stage 2 emitters activating now.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long it will take. Please work as quickly as you can.
Aha, pracuj jak najszybciej jak możesz, bo nie wiadomo, ile będzie to trwało.
Overhead capacitors to 105%.
O.
It's probably not a problem. Probably. But I'm showing a small discrepancy in...
Jakiś mała rzecz, ale chyba nie jest to.
Well, no. It's well within acceptable bounds again. Sustaining sequence.
We've just been informed that the sample is ready. It should be coming up to you at any moment.
O kurde.
Look to the delivery system for your specimen.
No tam, deliver system. Przyjeżdża próbka. O kuźwa.
Standard insertion for non-standard specimen.
Oczywiście spoza układu ziemskiego. O, o nie.
Go ahead, Gordon. Slot the carrier into the analysis port.
Dobra, idę, idę już, chłopaki, czekajcie. Aha, tak to się robi. O, przeskoczymy sobie.
What is he doing in there?
No już, już.
Need to worry about it. Go ahead, Gordon.
Uwaga.
Get away from the Oh,
Oh dear!
Ojoj, ojoj.
shut it down.
Shutting down!
Nie wyłączają, ale nie mogą.
Attempting shutdown!
Oj.
It's not shutting down!
Nie wyłącza się. Co tam się dzieje? O. O, o. O, o. Nie we mnie. Super, mamy problem. Poważny problem. E? Where am I? <gasps> Tu jestem. Trzeba stąd wyjść. O, o. Chłopaki!
Aha, odsyłają mnie z powrotem. Jak ktoś grał w poprzedniego Half-Life'a, wie, o co chodzi, jeżeli chodzi o tych gości, jak nie, to powiem wam, że ponieważ to jest pierwsza część w ogóle Half-Life'a, że my też nie wiemy, o co chodzi. Po prostu przenieśliśmy się w jakimś... Ojej, unforeseen consequences, czyli konsekwencje nieoczekiwane. Wiecie co? Uciekajmy stąd. Tak, uciekajmy. Okej. Zepsuło się. Okej, kochani. To ja myślę, że w tym momencie zakończymy pierwszy nasz odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. No myślę, że jest możliwe, że jest to jeden z pierwszych filmów w ogóle tej gry w Polsce, więc i to w wersji polskiej. Oczywiście teoretycznie powinno być polskiej. Napisów po polsku nie wrzucałem do tego filmu, dlatego że uważam, że to jest bez sensu. Nie ma to jak oryginalność tej gry, ale spieprzyliśmy sprawę, zobaczcie, no kurna. Człowiek wróci, ledwo przyszedł do pracy, nie? I zobaczcie, co się dzieje. Narozrabialiśmy. Mam nadzieję, że się podobało. F6. Trzymajcie się do następnego. Hejka!